Nie szanujesz mnie? Zrujnuję ci całą cholerną karierę. Mój stary szef, uwielbiany przez wszystkich, odszedł z firmy w zeszłym roku. Podczas gdy próbowali znaleźć zastępstwo, kierownictwo wyższego szczebla zdecydowało, że osoba odpowiedzialna za inny dział powinna być naszym szefem, oczywiście na razie. Osoba ta, nazwijmy ją Dinę, nie ma pojęcia o tym, co robi ktokolwiek z naszego zespołu. Nie chce też dowiedzieć się, czym my się zajmujemy. Dobra, nieważne, po prostu pozwól mi wykonywać moją pracę, zdobądź moje pieniądze i zostaw mnie w spokoju. Ten problem pojawia się, gdy nagle decyduje, że nie szanujemy jej we wszystkim, co robimy. Niewystarczająco wcześnie na spotkanie, piętnaście minut to jej najwcześniej. Brak szacunku. Musisz odejść, aby skorzystać z toalety? Brak szacunku. Korzystasz z urlopu oferowanego przez firmę? Brak szacunku. W końcu mam dość i zaczynam dokumentować każdy przypadek z dowodami i świadkami w ogromnym arkuszu Excela. W tym momencie z pewnością jest to irytujące i biernie szukam nowej pracy, ale radziłem sobie z dużo gorszymi sytuacjami. Punktem przełomowym był dla mnie przegląd roczny. To pierwszy i, mam nadzieję, jedyny raz, kiedy zostałem objęty planem ochrony zatrudnienia. Wielokrotnie mówiono mi, że jestem leniwy i lekceważący, pomimo tego, że kilku klientów przekazało mi pozytywne opinie, a ja pracowałem do dwudziestej drugiej przez większość nocy. Ale milczałem, trzymałem fason, dopóki nie znalazłem nowej pracy. Wtedy pozwalam, by powódź się otworzyła. Warto zauważyć, że chociaż nasz poprzedni szef był świetny, nie wszyscy zamierzaliśmy rzucić pracę w geście solidarności z nim. Ale ja? Cóż, to trochę inna historia. Oprócz mojej pracy, starałem się również ułatwić pracę moim współpracownikom. Byłem swego rodzaju spoiwem, trzymającym cały zespół razem. Więc kiedy odszedłem, wszyscy inni w moim zespole również odeszli. A czym zajmował się nasz zespół? Cóż, dostarczaliśmy usługę, która przynosiła większość przychodów. Bez nikogo, kto mógłby świadczyć tę usługę, firma zmierzałaby w kierunku bankructwa. Wracając do historii, kiedy złożyłem rezygnację, zdecydowałem się dołączyć arkusz kalkulacyjny, aby zapewnić dalszy wgląd w to, dlaczego odchodzę. Na koniec zdecydowałem się wysłać wiadomość B C C do dyrektora generalnego. On i ja jesteśmy dość blisko i wielokrotnie mówił mi, że zrobi wszystko, abym pozostał tam zatrudniony. Kiedy dowiedział się o wybrykach Dini, dotrzymał słowa. Zapytał, czy powinien zwolnić Dinę. Dine może i jest kutasem, ale ma małe dzieci, a ja kutasem nie jestem.
Więc powiedziałem mu, że nie, ale jeśli ktoś inny odejdzie z jej powodu, to powinien przemyśleć jej zatrudnienie. Cóż, mój ostatni dzień nadchodzi i odchodzi, a reszta zespołu składa rezygnację, ze skutkiem natychmiastowym, powołując się na brak szacunku ze strony Dini. Nie mając zespołu do zarządzania, C E O decyduje, że Dina nie ma już miejsca w firmie i postanawia zwolnić ją bez odprawy. Skąd to wiem? Dina postanowiła spamować do mnie przez kilka dni. Ale moja nowa fantazyjna praca jest w firmie prawniczej i udało mi się nakłonić jednego z nich do sporządzenia nakazu zaprzestania spamowania. Od tamtej pory nie słyszałem ani słowa i teraz cieszę się moją nową pracą, wolną od Dini.